Siemanko ludziska, to ja, PotiBoss i jak zwykle jest ze mną dzisiaj...
Korwen dwa.
No, Korwen dwa. Kurde, przyciski mi zlagowało. Wow, ale epicko, widzicie ludzie. Błąd, dobra, jest, ogarnie, ogarnie.
Dzisiaj prezentujemy serwer mój i Darka.
No. Ja jestem na niego moderatorem, będę.
No.
Dobra, tutaj jest taki enchanting dla was. Od ilu itemów jest on? Kurde.
Jaki? Nie wiem.
Levela. Bo ja mogę zrobić do pięćdziesięciu. Yy, do...
Nie wiem, chyba od każdego. Znaczy do każdego.
Nie do każdego. Do trzydziestu i do czterdziestu i do pięćdziesięciu nie.
No dobra, chodź tutaj.
<clears throat> Dobra. Dobra, tutaj jest takie zasady. To...
Ogólnie jeszcze zasady mm, jeszcze nie jest zakończone i to wszystko też nie jest zakończone, bo serwer jest dopiero dzisiaj nowiutki, bo o czternastej dzisiaj dopiero ruszył.
No właśnie. Kurde, ja mam...
Tu będzie dużo zmieniane jeszcze w spawnie.
No, w ogóle chyba będzie mapa nowa, czy nie?
Nie, chyba nie.
No. O, czekaj, zro zrobię di disconnecta i za chwilę się widzimy.
Dobra, tu macie warp, chodź pokaż.
Siemanko, my, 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 my jesteśmy po przerwie, dobra, no to tutaj chodźcie na...
Chodź najpierw na warp las.
Dobra, Warplas.
Wszystko ja robiłem właśnie.
Dobra, Warplas, tutaj macie chyba siekierki? Czemu nie mogę patrzeć? Aha, nie mamy szopa. Co tu macie?
Ja ci no, o, teraz cię widzę.
A, sadzonki. Ej, weź wrzuć tą sadzonkę.
Sadzonki i tu są jeszcze drewniane siekierki.
Aha, no właśnie, więc będziecie mieli małą przyjemność.
Czekaj, bo lama ze mnie, bo przycisku nie dałem.
Aha, ja mogę dać, bo ja mam taką myszkę, która kopiuje itemy.
Dobra, już. Dobra, warp, warp, jeszcze co tu jest jeszcze? Warp działki może najpierw idź.
No dobra. Tu jest takie warp działki. To będzie powiększone przeze mnie.
No ogólnie będzie to powiększone. Będzie jeszcze na tym serwerze hotel, bo ogólnie jest money, tylko że jeszcze nie ma prac, nie ma pluginu z prac.
O.
Prac.
No ale będzie. No i będzie hotel, będzie tańszy od, o wiele będzie tańszy od działek. Albo możecie od razu kupić... Możecie w ogóle kupić V I P a, przyjaciela, modela, moderator, yy, turystę i działkowego.
Mm. No właśnie. No dobra, to czy...
Ogólnie będzie wszystko na spawnie napisane, ile co kosztuje.
No to chodź jeszcze na spawna, pokażę zas- zasady. Dobra, zasady.
Dobra, a ja tu szukam jeszcze warp.
To sobie tutaj zrobicie stopa i obejrzycie.
Dobra, Warp Canyon wyjdź.
To czekaj.
Chyba ja ci ściągnę szybciej. Dobra, ściągam cię.
Dobra, czekaj. Za pięć, cztery, trzy. Dobra, ściągaj mnie. Kurde. What the f...
Uważaj! To jest duży kanion. On sam powstał. Ja jak robiłem warp las, to właśnie znalazłem go.
No, duży kanion.
No i tu będzie można sobie kopać, kto ma ryzyko. Dobra, warp. Co tam jeszcze jest? Nether.
Weź mnie ściągnij, bo chyba się wpisałem.
Dobra, już.
Ło.
Od... Wszystko sam robiłem.
Czekaj, bo lagi.
No, mi też się lagowało na samym początku.
Muszę odlagować się. Czekajcie, odlaguję to przez...
Taki skromny domek tutaj jest ogólnie.
A jest tutaj taki plugin, że można zaglądać do skrzynek. Ej, weź postaw twoją skrzynkę. Ja zobaczę, czy mogę do niej zaglądać. Piguś. No, połóż ją gdzieś.
Ale to ten ten.
O, to może czegoś się kradnąć. Itemy skrzynek.
O, no to dzięki, że powiedziałeś. To już nie będzie takiego czegoś.
O, to jest najlepszy plugin. Znaczy, to jest najgorszy plugin. Ja mogę ci wysłać moje pluginy.
To wyślesz, dobra?
Bo ja mam tam pięćdziesiąt gdzieś pluginów. No dobra, no to chodź.
No to wyślesz, bo to jest na razie...
piętnaście.
No, piętnaście, dobra. Warp.
Ja idę na...
Warp zima może, może.
Czekaj, zobaczę, może na Warp Jungle, Warp Nether, Warp End, Warp Surowce.
Surowce jeszcze nie ma, wiesz?
Aha, to chodź na wjazd piaskownica.
Na razie tutaj ci ściągnę.
Gdzie to? Co to jest? No, Warp Zima. Ui, śnieżki.
Tak, to jest warp zima, sam też robiłem. I tu możecie się kopać, co robić? Śnieg zbierać.
Fuck yo, co to jest?
Wszystko. Dobra, no to jest dużo. Dobra, to chodź na warp piaskownica.
Czekaj, bo coś mam włączone. Niuka chyba. Dobra, ale to.
To ja ci ściągnę już.
Dobra, o kurde, jeszcze klawisz. Warp piaskownica. Sam to robiłeś?
Oj, koleś wszedł, kolega. No sam, dużo się troszeczkę na tym.
Ja już jestem.
Ogólnie tutaj piaskownicy nie było, więc musiałem World Editem się troszeczkę posługiwać.
No. No to fajnie.
Ciężko to troszeczkę było.
To chodź jeszcze na spawna i zakończymy filmik.
Yy, to drugi nagramy, ale zaraz ci powiem o czym. Dobra, to chodź.
Dobra, to... Więc subskrybuj, komentuj, oceniaj, łapkuj, subskrybuj, oceniaj, łapkuj. Wiem, że się powtarzam. Jeszcze co tam, Korwen?
Dobra. Ja jestem Korwen, to jest kolega, tam Pokos.
Ty, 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 ty. Dobra, więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ym...
No to wszystko. Dobra, to para.
No kurde, się mi zlagowało kompa.